Profesor Katarzyna Zielińska, socjolożka religii z Uniwersytetu Jagiellońskiego, jest gościnią Life in Kraków, Studia w Opinii. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dziękuję za przyjęcie zaproszenia. trzydzieści dwa lata temu to było. Wtedy została religia wyprowadzona z salek katechetycznych i wprowadzona do sal szkolnych. A dzisiaj po tych trzydziestu dwóch latach sytuacja jest taka, że blisko tysiąc pięćset szkół w ogóle nie ma w swoim harmonogramie religii. No z tego powodu, że nikt się na nią nie wybiera, nikt nie chce na nią chodzić. Pani profesor, zdaniem czyja to jest wina?
A, to jest, powiedziałabym, trudne pytanie. Trudno mówić o czyjejś winy. Nie, ja bym powiedziała, że to jest wina pewnych procesów, które obserwujemy w społeczeństwie polskim, no już od jakiegoś czasu, ale które też przyspieszyły w ostatnich latach. No i to są takie procesy, które można pewnie, na które można patrzeć na różnych poziomach. Są oczywiście pewne takie zmiany na poziomie, nie wiem, globalnym, to jest w ogóle proces globalizacji, rosnących migracji, tego zróżnicowania kulturowego, który, którego też jesteśmy częścią, chociaż być może w Polsce to zróżnicowanie jest widoczne w mniejszym stopniu niż w innych krajach. No i pewnych uwarunkowań lokalnych, tak bym powiedziała. Patrząc na różne dane, uświadomiłam sobie, że dane pokazują, że młodzi ludzie, szczególnie ta najmłodsza grupa, czyli osób do dwudziestego czwartego roku życia, staje się coraz bardziej niereligijna, to znaczy coraz częściej te osoby w tej, w tej grupie osób coraz częściej pojawiają się deklaracje niebycia osobą, by, bycia osobą niereligijną. I uświadomiłam sobie, że to są też osoby, które najprawdopodobniej są dziećmi tego pokolenia, które, które wchodziło w dorosłość w latach dziewięćdziesiątych. Być może widziało pewne Pewne, pewne rzeczy, które, które, albo inaczej, widziało próby Kościoła wejścia z powrotem w sferę publiczną, były świadkami tego, jak właśnie religia wracała do Kościoła. Nie mam tutaj gotowej odpowiedzi, pewnie nie da się tutaj takich bezpośrednich związków ustanowić pomiędzy tym, że to jest właśnie, są dzieci tego pokolenia, ale być może to też ma, też ma jakieś znaczenie. Więc oczywiście szukając winnych, no to lokowałabym tę winę w tych procesach i, i, i też nie bez winy jest sam Kościół, tak bym powiedziała, Kościół katolicki, który jest największym beneficjentem tego rozwiązania, które w Polsce mamy, jeśli chodzi o edukację religijną, dlatego że oferta, i to jakby myślę, że same, same osoby, sami księża, katecheci, katechetki też, też zauważają ten, ten problem. Kościół być może nie ma dobrej albo dostosowanej do potrzeb współczesnej młodzieży oferty, stąd lekcje religii stają się, katolickiej religii stają się coraz mniej atrakcyjne i młodzież w coraz większym stopniu zaczyna od, z tej religii rezygnować, tudzież zaczynają rezygnować.
Oj, coś, coś, coś myślę, że, że od razu by pani profesor usłyszała, jaka oferta, co to za język marketingu, a tego w religii nie ma, chyba tak by powiedzieli.
To znaczy, jest, jest teoria socjologiczna, teoria ekonomiczna, taka teoria religii, która mówi dokładnie o tym, że wprawdzie autorzy tej teorii Stark i Bainbridge mówią o tym, że my jakby z natury, ludzie z natury są religijni, my potrzebujemy religii. I to, czy jesteśmy religijni, czy nie, zależy w dużej mierze właśnie od oferty, jaką mamy. Jeśli mamy bogatą ofertę, każdy może znaleźć coś dla siebie. Jeśli ta oferta jest gorsza, jeśli jest monopol religijny, no to w takiej sytuacji właśnie religijność upada albo osoby zaczynają szukać jakichś innych sposobów zaspokajania tej potrzeby.
Mhm.
Więc oczywiście można się oburzać na język ekonomiczny, ale no, nauka w taki sposób o, o religii też mówi.
Mhm. Mhm. Ja przeczytam tylko pierwsze zdanie z komentarza, który tutaj widzę na czacie. Miejscem religii są kościoły. Ja jestem z tego pokolenia, które chodziło na religię do kościołów i do salek katechetycznych przy kościołach i naprawdę nie można było narzekać. Te salki były pełne, to były naprawdę jakieś pojedyncze osoby, które na tę religię nie chodziły.
Mhm.
Jak można by podsumować te ponad trzy dekady religii w szkole? Co, co się przez te trzy dekady działo?
Znaczy, być może musimy też podkreślić albo pamiętać okoliczności, w jakich religia wróciła do szkół. Dlatego, że to był początek lat dziewięćdziesiątych, kiedy, kiedy Kościół wchodził w tę fazę demokratyzacji triumfalnie, jako, ten, jako instytucja, która bardzo mocno wspierała wolnościowe dążenia polskiego społeczeństwa, jako instytucja, która walczyła z komunizmem i w związku z tym narracji, która często jest opisywana też współcześnie, mówi się o tym, że właściwie uzna, uznawano, że, że ten powrót Kościoła, to żądanie Kościoła, żeby religia była organizowana, Kościoła katolickiego, żeby religia była organizowana w szkołach publicznych, że to jest pewnego rodzaju zapłata, odpłata, tak, za, za, za to zaangażowanie Kościoła. Przy czym chciałabym podkreślić jedną rzecz. Musimy pamiętać, że religia w szkołach, jak powiedziałam wcześniej, głównym beneficjentem jest Kościół rzymskokatolicki, ale to wcale nie znaczy, że religia w szkołach jest ograniczona do Kościoła katolickiego, dlatego że zgodnie z prawem, które w Polsce obowiązuje, tak naprawdę każda organizacja religijna, która jest zarejestrowana, która funkcjonuje prawnie jako Kościół, jako związek wyznaniowy, ma prawo do organizowania lekcji religii w szkole publicznej.
Ale jakoś nie słyszałam, żeby lekcje innych religii były w szkole. No i jednak jest takie przekonanie, zresztą podparte ciągle jeszcze badaniami, o tym rozmawiałeś w naszej poprzedniej rozmowie, że ciągle jednak większość tego społeczeństwa, polskiego społeczeństwa deklaruje się jako katolicka.
Mhm, mhm. Zgadza się. Oczywiście tam jest zastrzeżenie, że tych dzieci musi być na przykład, żeby w szkole organizować lekcje religii danego wyznania, to musi być przynajmniej siedmioro uczniów, uczennic, którzy są tego wyzna- wyznania w klasie. Ewentualnie organizuje się międzyklasowe zajęcia, jeśli tych dzieci jest mniej. I ta reguła
Aha, a zdaje się, z religią katolicką jest tak, że wystarczy jedno dziecko, które chciałoby chodzić na religię i trzeba zorganizować te lekcje.
Właśnie myślę, że nie. Zgodnie, nawet sprawdzałam dzisiaj rozporządzenia dotyczące tej kwestii i dalej utrzymana jest, utrzymane jest to minimum. Musi być siedmioro uczniów, uczennic w klasie, ewentualnie w szkole. Jeśli jest ich mniej, wtedy można takie lekcje faktycznie przenieść, przenieść do, organizować je poza szkołą, jeszcze można organizować międzyszkolne jakieś punkty, albo właśnie przenieść je do punktu katechetycznego. I oczywiście ja podkreślę, Kościół rzymskokatolicki jest największym beneficjentem, ale są takie miejsca w Polsce, gdzie tych siedmioro dzieci innego wyznania można znaleźć. To jest na przykład Podlasie, to jest na przykład okolice Śląska Cieszyńskiego.
Chodzi o prawosławie, mhm, albo o ewangelików.
O prawosławie albo o protestantyzm dokładnie, jeśli chodzi o okolice Śląska Cieszyńskiego.
Mhm.
Więc Takie miejsca są i takie możliwości też są. Też są. Ale tak jak mówię, ze względu na, na taki, powiedziałabym, na, na to, że katolicyzm jest dominującą religią w Polsce, no to oczywiście największym beneficjentem jest Kościół rzymskokatolicki i co więcej, najczęściej te lekcje religii, które nazywamy religią, tak naprawdę są katechezą katolicką.
Mhm. Te trzydzieści dwa lata temu ówczesny prymas Glemp mówił, nie chcemy pieniędzy za nauczanie religii, my tam idziemy z misją. Dzisiaj są samorządy, które nie chcą, nie chcą płacić za religię w szkołach. Częstochowa była pierwsza, to też jest paradoks, że to właśnie miasto.
Mm, mm, mm.
W Krakowie ten pomysł upadł w głosowaniu radnych, pomysł, żeby za katechezę katechetom płacił Kościół, a nie samorząd.
Tak. Mhm.
Czy, jakie w ogóle będą dalsze losy religii w polskiej szkole? Czy w ogóle jest możliwe, że, on, że ona wróci do sal katechetycznych?
To się okaże. <laughs> Zobaczymy, jak będą wyglądać różne, różne, że tak powiem, przyszłe scenariusze, również scenariusze polityczne. Bo jeśli chodzi o obecnie, ja też nie jestem prawniczką, ale regulacje, które w tej chwili mamy, mówią wyraźnie, że szkoła może, że, że właściwie państwo zobowiązuje się w duchu właśnie dbania o wolność religijną do organizowania lekcji religii w szkołach publicznych. Nawet to sprawdziłam w Konstytucji i w ustawie o gwarancjach wolności sumienia i wyznania. Ten zapis mówi o tym, że szkoła właśnie powinna, ale już w konkordacie, czyli umowie, która jest z Kościołem katolickim podpisany, podpisana, mowa jest o tym, że państwo gwarantuje. Więc jakby obecne, czyli że musi, obecne zapisy jakby nie umożliwiają wyprowadzenie szkół, wyprowadzenie religii ze szkoły publicznej, szczególnie katolickiej, bo tak jak mówię, konkordat wyraźnie mówi, że, że, że państwo mówi.
Czyli że musi.
Więc to, czy będzie możliwe,
No ale ciekawe, co się stanie, jeśli już tak trochę to jest fantazjowanie i wymyślanie, co by było gdyby, jeśli już nikt nie będzie chodził na tą religię.
jeszcze ważna rzecz, religia, lekcje religii są organizowane na żądanie, na wniosek rodziców. Czyli po prostu jeśli rodzice nie będą takich wniosków podpisywać, no to po prostu lekcje religii nie będzie podstaw do tego, żeby lekcje religii w szkole organizować. Bo to jest wyraźnie we wszystkich dokumentach zapisane, że to musi być na wniosek rodziców. Zresztą właśnie rodzice na początku roku szkolnego najczęściej takie wnioski podpisują. Oczywiście szkoły czasem ustanawiały takie praktyki, że prosiły jakby z automatu trochę zakładały, że wszystkie dzieci będą chodzić na religię, ale w tej chwili wydaje mi się, że rodzice też są coraz bardziej świadomi swoich praw i domagają się tego, żeby na przykład nie podpisywać deklaracji niechodzenia na religię, dlatego że, że prawo tutaj też dokładnie mówi o tym, że na wniosek rodziców organizowane są lekcje religii.
Mhm.
Więc można sobie wyobrazić taką sytuację, że takich wniosków nie będzie, albo rodziców, albo ze strony już starszej młodzieży, i w związku z tym wtedy nie będzie podstaw do tego, żeby lekcje religii odbywały się w szkołach.
Hmm.
Więc można sobie wyobrazić taki scenariusz.
No chociaż ja, ja raczej, ja raczej częściej słyszę o czymś innym, że jest religia w szkole, a rodzice, którzy nie chcą posyłać dzieci na religię, albo dzieci już takie, które mogą w średniej szkole same o sobie decydować, to one muszą napisać, że nie chcą chodzić na religię. Ale chciałam panią profesor zapytać o taką rzecz, jak uczyć religii w szkole dwudziestego pierwszego wieku, jakie są rozwiązania gdzie indziej, bo na przykład na naszym profilu facebookowym, kiedy zapowiadaliśmy tę rozmowę, pan Bogumił napisał: w świeckiej, demokratycznej szkole nie ma miejsca na uczenie czegoś, co nie jest nauką, a religia nią nie jest.
Nie.
No ale dobrze, mamy tę religię w szkole, więc jak jej uczyć w dwudziestym pierwszym wieku?
W różnych krajach europejskich są bardzo różne modele, ale w większości krajów europejskich jakaś edukacja religijna istnieje. Przy czym ja bym tutaj zrobiła takie ważne rozróżnienie. Możemy mówić o edukacji do religii i o edukacji o religii. Ta pierwsza to jest coś, co, czego przykładem będą na przykład lekcje katechezy katolickiej, które są w naszej szkole. Czyli jej celem jest uczenie, jest wzmacnianie tożsamości religijnej osób, uczniów, uczennic, którzy uczęszczają i uczenie, jakby przyuczanie do, do religii, można powiedzieć. Z kolei ta druga, ten drugi model mówi o uczeniu o religii i, i jakby odpowiadając na ten komentarz, który pani przytoczyła, być może to, to, to byłaby odpowiedź na, na, na taką potrzebę, tak? To jest uczenie też naukowe, bo oczywiście są nauki, jest religioznawstwo, jest socjologia religii, które faktycznie religii się przypatrują. Jest historia religii i faktycznie ten model uczenia o religii zakłada, że uczymy o różnych religiach, przyjmujemy, że religia jest pewnym ważnym elementem ludzkiego doświadczenia, ludzkiej historii, tak? W związku z czym jest też czymś, o czym warto nauczać, ale to nauczanie ma właśnie taki, powiedziałabym, naukowy charakter, nie jest uczony z punktu, o, o religii nie uczy się jakby z punktu widzenia danej religii, konfesji, tylko właśnie z punktu widzenia różnych nauk, której, które tej religii się przyglądają.
Czy byłoby to w Polsce możliwe?
E, Znaczy, oczywiście istnieją studia religioznawcze, więc e, uczymy socjologii religii, więc e, takie rzeczy się dzieją. E, Czy to byłoby możliwe na poziomie szkoły podstawowej? No chyba nie, nie na razie.
No, że przychodzi ksiądz albo, albo siostra zakonna i tak uczą o tej religii, jak pani profesor mówi.
To znaczy, znaczy, wyobrażam sobie i nawet jestem pewna, że są księża i siostry, którzy są na tyle otwarci, że dyskutują albo uczą też o, jakby wspominają na lekcjach religii o innych wyznaniach, o innych religiach, więc jestem w stanie sobie wyobrazić, że takie, takie elementy się gdzieś pojawiają. Oczywiście też na lekcjach historii dzieci też uczą się o innych religiach, na, zakładam też na lekcjach wiedzy o społeczeństwie, chociaż nie wiem, nie jestem pewna, czy ten przedmiot się w tej chwili tak nazywa, ale w, więc w polskiej edukacji oczywiście takie elementy takiej wiedzy są jak najbardziej, ale czy, czy wyobrażam sobie uczenie, takie uczenie podczas właśnie lekcji religii? No na razie powiedzmy, że nie jest to pewnie norma albo nie jest to powszechne.
Jest taki hit teraz, czytam o tym już kolejny tekst na platformie internetowej Roblox. Młodzi ludzie zrobili coś, to jest taka platforma, gdzie jakby gra się w różne gry, tak to rozumiem, i młodzi ludzie stworzyli taką grę, w której odtworzyli wnętrza kościelne ze wszystkimi detalami. W tej grze śpiewa się pieśni religijne, daje się na tacę, występuje ksiądz, występują wierni. Bardzo się to cieszy dużą popularnością. Jest kolejka, żeby wejść na tę platformę i wziąć udział w tej mszy, tak ją nazwijmy. O czym to świadczy pani zdaniem?
Znaczy przyznam szczerze, że nie wiem dokładnie, jaka jest motywacja wchodzenia i grania. Oczywiście wyobrażam sobie, że, że może to spełniać różne funkcje. Z jednej strony być może może być to jakiś rodzaj...
No pewnie młodzi ludzie pewnie by powiedzieli, że to, że to jest po prostu fajne, że to, że to jest dobra zabawa.
No, no więc właśnie, może być to rodzaj zabawy, ale być może jest to też jakiś element jak, jakiegoś rodzaju doświadczenia religijnego dla tych osób albo elementu ich praktyki, więc jakby na pewno można na to spojrzeć z różnych stron.
Tak myślę, tak myślę.
Oczywiście pamiętajmy, że religie nie funkcjonują w próżni społecznej. One są bardzo mocno powiązane z tym, co się dzieje w, w, właśnie w naszej codzienności, ponieważ oczywiście internet, gry komputerowe są naszą codziennością, aplikacje różnego rodzaju. W związku z tym religia też bardzo często albo jest wzmacniana, albo w jakiś sposób przenika, albo różnego rodzaju elektroniczne nowości w jakiś sposób też zmieniają religijność, więc nie wiem, jaki jest cel tej gry, szczerze mówiąc, ale wyobrażam sobie, że, że może ona służyć zarówno właśnie być może wzmacnianiu jakichś formom religijności. Też ja wiem, że istnieją różnego rodzaju aplikacje, które na przykład umożliwiają albo ułatwiają praktyki religijne, czyli na przykład różaniec online, które jakby w jakiś sposób mogą wspierać, tak jak aplikacje wspierają nas w różnych naszych aktywnościach, mogą nas również wspierać w naszej religijności, więc dla osób, dla których to doświadczenie jest ważne, takie osoby mogą też wykorzystywać różnego rodzaju nowinki technologiczne po to, żeby swoją religijność wzmacniać, więc
Tak, przypominam sobie, jako, jakie u niektórych rozbawienie, u niektórych oburzenie wzbudziła informacja o tym, to chyba było w okresie pandemii, że będzie się można online spowiadać. To by znaczyło...
no więc właśnie, z tego co wiem, nie przyjęło się to, chyba nie było zgody.
Tak, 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 to nie było na to zgody.
<laughs>
To by znaczyło, i tak pewnie jest, że młodzi ludzie jak rezygnują z religii, to wcale nie rezygnują, albo nie wszyscy, z jakiejś formy duchowości, chyba tak można by powiedzieć. Gdzie oni tego szukają i w jakich formach?
Myślę, że w bardzo, bardzo różnych formach. Generalnie socjologia religii mówi o tym, że w nowoczesnym świecie mamy tendencję, to co my nazywamy sekularyzacją, można również, czyli odchodzeniem od tradycyjnych form religijności, można na ten proces patrzeć w trochę inny sposób, to znaczy odchodzimy od tradycyjnych, zorganizowanych form religijności, ale szukamy być może bardziej zindywidualizowanych doświadczeń. Więc jeśli chodzi o tą duchowość, i właśnie to socjologia religii nazywa duchowością, szukanie, doświadczanie, zaspokajanie pewnych potrzeb właśnie być może religijnych, poprzez poszukiwanie bardziej zindywidualizowanych, pozainstytucjonalnych doświadczeń. Więc gdzie tego szukać? To też zależy od tego, jak sobie zdefiniujemy duchowość. Niektórzy teoretycy, badacze socjologii religii nazwaliby duchowością, jest taki słynny Thomas Luckmann, który definiował religię jako przekraczanie takiej biologicznej natury człowieka. I dla niego właściwie religią byłoby absolutnie wszystko. Podziwianie natury, wędrówka w górach, medytacje, joga, cokolwiek. Wszystko to mogłoby być elementem, mogłoby być to pewne, pewnego rodzaju religią dla danej osoby. Więc w tym sensie poszukiwania takiej duchowości no, mogą przyjmować najróżniejsze, najróżniejsze formy. Więc są też teoretycy, czy też właśnie badacze, którzy zakładają, że tak jak mówiłam wcześniej, że my z natury, my jako ludzie z natury jesteśmy religijni, potrzebujemy pewnego rodzaju transcendencji, potrzebujemy właśnie tego przekraczania naszej biologicznej natury.
tylko właśnie zmienia się forma tego czegoś, co zaspokaja w nas tę potrzebę. Więc w tym sensie właśnie duchowość w założeniu takich badaczy, no to nie przestajemy być religijni, zmieniamy tylko jakby formę, szukamy jakby innych form zaspokojenia tej, tej, tej swojej potrzeby. I podobnie jest z młodzieżą. Oczywiście też, też młodzież poszukuje różnych doświadczeń. Niektórzy stają się bardziej religijni w tradycyjnych, tradycyjnym słowa, tradycyjnym sensie tego słowa, czyli na przykład angażują się w różnego rodzaju wspólnoty religijne, które mogą być bardzo też takie wymagające, które gwarantują pewnego rodzaju doświadczenia takie głębsze religijne, albo mogą poszukiwać tych doświadczeń zupełnie poza zorganizowaną instytucjonalną religią, tak? Czyli właśnie to mogą być jakieś rodzaje praktyk właśnie duchowych, albo nawet może to być, tak jak mówiłam, kontakt z naturą. Być może dla niektórych osób to jest właśnie to doświadczenie duchowości.
No to jest zadanie przed Kościołem. Pytanie, czy się tego zadania podejmie i czy stworzy, jak pani profesor powiedziała, tą ofertę właśnie dla tej grupy coraz większej, jak się okazuje, młodych ludzi, którzy od tej tradycyjnej religijności odchodzą.
Tak, tak.
Bardzo dziękuję. Profesor Katarzyna Zielińska, socjolożka religii, Uniwersytet Jagielloński, była gościnią Life in Kraków.
Proszę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.